Pani Aniu, zanim odczytam list oficjalny od premiera Morawieckiego, pragnę w imieniu swoim wszystkich pracowników Urzędu Gminy, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Gminnego Ośrodka Kultury złożyć serdeczne życzenia z okazji tego pięknego jubileuszu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że Pani dożyła tylu lat w zdrowiu, radości, szczęściu. Jest się z czego cieszyć. Jest zdrowie i to najważniejsze.
Tak.
Z okazji zbliżających się świąt także wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności, zadowolenia z rodziny. No i następnych 100 lat.
Bardzo dziękuję.
Szanowna Pani Aniu, z okazji wyjątkowego jubileuszu stulecia urodzin proszę przyjąć moje gratulacje oraz wyrazy szacunku. Oby kolejne lata były szczęśliwe i radosne. Należy Pani do pokolenia głęboko doświadczonego najnowszą historią Polski. Była Pani świadkiem wielu trudnych, ale i doniosłych wydarzeń, które kształtowały kolejne pokolenia Polaków i ich patriotyzm i miłość ojczyzny. Seniorzy stanowią niezwykle istotną grupę naszego społeczeństwa. Możecie bardzo wiele dać rodzinie, najbliższemu otoczeniu i szczególnie młodym ludziom wkraczającym w czas dokonywania pierwszych życiowych wyborów. Święty Jan Paweł II nazwał seniorów strażnikami pamięci zbiorowej, którzy mają szczególny tytuł, aby być wyrazicielami wspólnych ideałów i wartości. Proszę więc pamiętać, że wciąż potrzebujemy Pani doświadczenia i życiowej mądrości. W tym szczególnym dniu, w imieniu własnym oraz członków Rady Ministrów, składam Pani serdeczne podziękowania za wszelki trud i owoce minionych lat. Dziękuję za swoją lekcję życiowej wytrwałości, którą przekazuje Pani innym. Przekazując najlepsze życzenia dobrego zdrowia, pomyślności i pogody ducha oraz optymizmu na dalsze szczęśliwe lata, serdecznie pozdrawiam, Mateusz Morawiecki.
Dziękuję bardzo.
To od premiera list. Gratulacje, to chyba Aniu będzie do nas.
Tak, to dla mnie.
A tutaj skromnie, jak na komunię, tylko żeby nie zabrali, od wójta i od gminy.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Mogę uściskać Panią? To jak tylko choinki ciąg.
W imieniu wszystkich pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej życzę Pani długich, długich jeszcze lat życia.
Chodź tu, bo Ja te kwiaty też dla niej dam.
Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, dużo miłości od najbliższych.
Ona tego nie będzie dźwigała.
Wszystkiego co najlepsze.